Siemanko, moi drodzy. Dzisiaj jestem przeziębiony. I co? I powiem wam, że dzisiejszym tematem będzie dojście do swojego celu. Co mam na myśli, mówiąc dojście do celu? A tak w ogóle, dzisiaj jadę sobie na zakupy. Jestem, w sumie już dojechałem. Zaraz sobie pójdę, jestem we Wrocławiu. Do czego zmierzam? Bywałem już setki razy we Wrocławiu, ale nigdy nie byłem tam. Nigdy nie byłem tam. Dobrze pokazuję, dobrze. Nigdy nie byłem tam. Nigdy nie doszedłem na sam szczyt. Chociaż chciałem pójść zobaczyć w ogóle, jak się prezentuje Wrocław z góry. Czemu tam nie poszedłem? No właśnie, czemu tam nie poszedłem? Czasami szczyt jest tak blisko. A czemu nie poszedłem? Bo się nie ruszyłem. No. <laughs> Taki z tego morał. Także wejdę sobie. Teraz sobie powiedziałem, że nieważne, że jestem przeziębiony. Nieważne, że mi się nie chce, ale po prostu powiedziałem sobie, że kurde, muszę sobie wejść, zobaczyć w ogóle. Zobaczyć, czy mnie wpuszczą w ogóle. Czy o tej godzinie wpuszczają. Ale do czego, jakbym to chciał uogólnić. Jeżeli nie postawisz pierwszego kroku, no to nie masz szansy na osiągnięcie jakiegoś szczytu. Żeby coś osiągnąć, to po prostu trzeba się ruszyć. Samo się nie zrobi. Jeżeli nawet sukces jest blisko, zaraz koło ciebie, to co z tego? Co z tego, że on jest koło ciebie? Jak ty się musisz ruszyć. Ruszyć swoje 4 litery, żeby pocisnąć. Jak pociśniesz, to są szanse, że coś osiągniesz. Jak odpuścisz, no to będziesz miał takie życie, jak sobie pościelesz. Także ja już się zbliżam powoli. Znaczy nie powoli, jeszcze jeden blok do minięcia. I zaraz wracam. Zobaczymy, jak tam z góry się wszystko prezentuje. Także dzisiaj pokonujemy szczyt Sky Towera we Wrocławiu. Zaraz wracam. No, ja jestem koło Sky Towera właśnie. Tam widać na górze jest Sky Tower. Także nawet jak jestem przeziębiony, to i tak, jak sobie powiedziałem, to idę. Zobaczymy w ogóle, jak się wchodzi. Teraz wchodzę do środka.
I ciśniemy. W sumie tutaj byłem z kilka razy, ale jeszcze na szczycie ani razu. Dobra, jak pociśniemy gdzieś w prawo albo w lewo, to będzie droga na górę. Lecimy. Dobra, idę na pięterko schodami i zaraz dotrę pewnie. Zobaczymy.
Nie, jeszcze są drugie na
Najgorsze to jest nagrywanie filmików, jak wszyscy się patrzą. To jest najgorsze. Idziesz sobie? Nie możesz nagrać, bo po prostu wzrok na ciebie. To jest najgorsze. W tym wszystkim. No, ciśniemy, ciśniemy. Szukamy. Gdzie tu jest góra? Jestem na pierwszym piętrze w Sky Towerze. Ile ja tutaj dwa razy byłem na zakupach kiedyś i to wszystko. A teraz powiedziałem sobie, że... Bo miałem tylko na zakupy jechać. Powiedziałem sobie, a pójdę jeszcze na Sky Tower, osiągnę szczyt. Nieważne, że mi kurde z nosa leci, gardło boli. To jest nieważne. Dobra, mam schody wyżej. Lecimy wyżej. To chyba dobry kierunek. O tej godzinie w sumie mało ludzi się kręci. Widzę. Także można spokojnie coś nagrać i pokazać drogę w ogóle, jak tu osiąga się szczyt we Wrocku. Zaraz dojdziemy. Na spokoju. Tam jest, widzę, siłownia WC. To nie będzie to. Idziemy na wprost. Egurola, Dance Studio. Tańce różańce. Kręgle. Ciśniemy sobie dalej. Zobaczymy, gdzie tu się wchodzi. Jak nie, to zaraz podpytam się. A myślałem, że jak na górę będę szedł, to na górę dojdę. Jest chyba coś na górę. Chyba cisnę na górę.
Czekajcie, widzę schody na dół. Kurde, schody na dół. Gdzie jest na górę? Ja chcę na górę. Sky Towera. No nie, no będę musiał się kogoś zapytać, jak tu w ogóle dojść. Dobra. Może albo punkt informacyjny, albo podejdę sobie do tego. Do tej machinki, co się naciska. Magicznej. I ona ci wszystko pokazuje. Widziałem, jak ktoś obsługiwał przed chwilą. Także sobie pójdę. Gdzie jest ta machinka? Prawo. Dobra, zaraz wracam. Szukam machinki. Patrzcie tu. Ja tu chodzę i sprawdzam na tym. Patrz, usługi klikam. <clears throat> Ja wchodzę na piętra, a tu patrz, co się odpiernicza. No dawaj, kliknij. Usługi. Patrz, tutaj po prawej stronie mam punkt widokowy, poziom 0. Poziom 0, a ja jestem na poziomie X, kurde. Już i tak zszedłem jedno piętro. Ale patrz, jak jest nieintuicyjnie. Idziesz na górę, a i tak musisz zejść na dół. Widzisz? Schodzisz na 0 i tam jest punkt widokowy i tam się gdzieś wchodzi. <laughs> Także cisnę. No i teraz wszystko jasne. Żeby dojść na szczyt Sky Towera, nie idziesz do góry. <laughs> Znaczy, jak jesteś w środku, to nie idziesz do góry. Idziesz sobie po drugiej stronie, po ciemnej stronie mocy, czyli nie od tego głównego wejścia, tylko z tyłu. I tutaj masz wejście takie, tam jest punkt widokowy, ja tam teraz idę, wchodzę i tędy się wchodzi. A nie, kurde, normalnie galerią. Także ciśniemy. Tutaj już dużo ludzików się patrzy, co się odpiernicza, a człowiek z filmu nie może sobie nakręcić, bo zaraz jest wielkie, wielkie coś. No. I tam widzę, że jest kolejeczka, się płaci, także nie będę nagrywał, jak kupię bileta, czy tam co tam się kupuje, to włączę nagrywanie dalej. Także zaraz wracam. Wiecie, co jest przegięcie. Nie dość, że musiałem z tego punktu widokowego, co było na zewnątrz widać, te okienko punktu widokowego, musiałem się cofnąć, bo mi powiedzieli, że muszę wejść do środka. Tu jestem w środku i znowu w kolejce musiałem czekać. W ogóle, żeby kupić bilet, a słuchajcie, bilet to nie tak, że se kupuję i wchodzę, tylko teraz jest godzina, nie wiem, tam 12, bo teraz się nagrywa, to nie widzę, czy tam 12:30, a właśnie, zobaczę bilet, tutaj na bilecie jest. Na bilecie jest wszystko.
No, nie ma teraz teraźniejszej godziny, ale jest godzina, na którą wziąłem. Teraz jest gdzieś koło 12, a dopiero 14:30 wejście, czyli 2,5 godziny muszę czekać. No, zarąbiście. Także spoko, czekam sobie 2,5 godziny i powiem wam, że no masakra. <laughs> No ale cóż zrobić, dobra. Za 2,5 godziny wracam, idę na zakupki. Dobra, w końcu jesteśmy na szczycie. No i w końcu jestem. Fajnie, bo tutaj 50 albo 60 piętro pokazywało. Tak to wygląda. No. Fajnie jak się jechało, bo ciśnienie fajne w głowie. Jak kto lubi. Niektórzy tego nie lubią. O, zgubiłem się. Już jestem. O, teraz będzie widać co nieco Wrocławia. Także dotarłem. Idziemy sobie jeszcze tam. Pewnie jakieś punkty charakterystyczne to znacie, jeżeli byliście we Wrocławiu. Nie wiem, czy to widać, bo jest za jasne tło. O, było przez chwilę. Ciężko jest ustawić, żeby tło było ciemne. Muszę się nauczyć w tym Osmo, bo mam gimbala przy sobie. Dlatego tak mi ładnie kieruje na twarz. No ale co z tego, jak nie widzę tła? Ła. Muszę się nauczyć trochę.
Muszę się nauczyć z tą jasnością, bo co z tego, że jak ja pokazuję, <laughs> jak i tak wszystko co za mną to jest białe. Nie, jasności teraz nie mogę. Może teraz... O! Teraz będzie widać. Teraz jest super. Zaznaczyłem po prostu jakiś inny punkt centralny w tle i ono go śledzi. A ja jestem jakby drugoplanowy. Także fajnie można tym gimbalem zarządzać. Tło widać. Pójdziemy sobie dalej. Pójdziemy sobie pod następne okienko. Siebie zaznaczę jako punkt główny. A, tam jest trochę ciasno. Nie wiem, czy tam wejdę. Zobaczymy. A, bo to już koniec. To już jest koniec. Dobra, nakierujemy. Tak to mniej więcej wygląda. Cyk. Zejdźmy trochę niżej. Cyk. No. Stąd jeszcze chwycimy sobie komin elektrociepłowni we Wrocławiu. Uciekł mi gimbal.
Próbuję nakierować tego gimbala na komin. O, jest. Jest tam w oddali komin elektrociepłowni. No, także szczyt jest pokonany. Szczyt pokonany. Ja sobie teraz odłączę, żeby zrobić parę fot. I co? I później to skleję i wrzucę. Może komuś się przyda. Aczkolwiek chciałem generalnie dla siebie wejść, a przy okazji nagrałem materiał. Także dzięki za oglądnięcie i do następnego. No, byłem, w końcu dotarłem. Tam było w końcu, jak zjeżdżałem na dół, było 48 albo 50 tych poziomów na windzie, jak tam się patrzysz. Także pamiętaj, jeżeli nie zrobisz jakiegoś kroku, to na szczyt nie dojedziesz, nie dojdziesz, nie dolecisz. No i teraz dzięki za oglądnięcie i do następnego. Hej!